Witam ponownie w internacie. Dzięki wam przetrwałem zimę, kupiłem se kalesony w szmateksie, wyglądają prawie jak nowe. A ten piękny sweterek dostałem od sąsiadki. Teraz idę se kurwa poszukać roboty. Ej sąsiadki, nie wie ta może gdzie mogę znaleźć pracę?
Panie, tam chyba na rogu potrzebują kogoś do sprzątania.
Okej. Zapierdalam tam sprintem, muszę mieć kasę na jakąś kaszankę.
Run, nigga, run, nigga. Duck, nigga, duck, nigga. Run, motherfucker, run. Run, motherfucker, run. Run, nigga, run.
Jebany samochód, 20 lat temu na pieszo się zapierdalało, a teraz w chuj tego gówna na kółkach. Jak tak będę biegał, to się spocę jak chuj i będę jeszcze bardziej śmierdział.
Proszę stąd wyjść natychmiast, śmierdzielu.
A chwileczkę, czy ty nazwałaś mnie śmierdzielem? A masz suko. O kurwa. Muszę spierdalać. Czy mnie pojebało? Zajebałem ją na śmierć. Wysiadaj z samochodu, biatch.
To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej.
Przecież ja nawet nie umiem kierować, co ja sobie myślałem. Odstawię ten złom tutaj i spierdalam jak najdalej od miejsca wypadku. Dobra, po tym co zrobiłem mogę być tylko gangsterem. Okej, w mordę Kaczyńskiego, muszę mieć kasę na kałacha.
Ta pani wygląda na bogatą. Przepraszam, ale zbieram na jebanego kałacha. A masz bogata piczo. To za to, że ty masz kasę, a ja nie. 50 zł? Myślę, że mi starczy, ha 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 ha. Teraz idę do Ruska, co ma bronię od Chińczyków. Dobra jebaku leśny, 50 dych chyba wystarczy, dawaj mi kałacha. Ohoho, wielkie dzięki i do zobaczenia następnym razem. Teraz biegiem pod jakiś nowy most. Muszę się przespać po tym dniu wielkich wrażeń.
Haflerka, ryzyko większe niż hazard. Gangsterka, gotowość na wszystko od zaraz. Rozterka, w parze chodzi zbrodnia i kara. Znów dramat, kolejna młoda ofiara.
Ilu ziomów ginie w samochodach, ilu na ulicach i dlaczego jest?
Na gangsterkę moda.
Młodych ludzi szkoda, gdy umierają. Sobie i swym bliskim to zawdzięczają.
Haflerka, ryzyko większe niż hazard. Gangsterka, gotowość na wszystko od zaraz. Rozterka, w parze chodzi zbrodnia i kara. Znów dramat, kolejna młoda ofiara.
Ilu ziomów ginie w samochodach, ilu na ulicach i dlaczego jest?
Na gangsterkę moda.
Idę spać, dobranoc wam wszystkim.